No i piątek, popołudniowy oblot, jest bodajże szesnasta pięćdziesiąt. Właśnie wypuściłem tutaj, przygotowuję teren pod namiot. Trawa wykoszona. Tutaj z tego miejsca będziemy obserwować przylot gołębi. O, praktycznie przedostatni oblot przy gołębniku. Jeszcze trochę prac zostało. Myślę, że gołębie są w bardzo dobrej formie. Wiadomo, jest okres pierzenia. Wszystko tutaj naturalnie było prowadzone, bez doświetlania, bez zaciemniania. Także pracuję dalej, a gołębie trenują. Sobota. Widzimy, gołębie wypoczywają. Jednak dzisiaj nie będę wypuszczał. Żeby się za bardzo energii nie spaliły. Forma chyba jest. Leżą na skrzydłach.
Koszowanie na finał. Może się członkowie komisji wkładaniowej przedstawią.
Marek Kiedrowicz.
Tadeusz Klein, Rainer Muhl.
Reinhard Muhl.
Roman Sykowski.
I?
I Jan Sękowski.
Dobrze, dziękuję.
Skład międzynarodowy.
Kilka gołębi jest włożonych już. Powiedzcie może coś, Marek, tutaj, jak te gołębie się prezentują.
E, trzydzieści trzy, bardzo fajnie.
Bardzo fajnie są przygotowane.
Jesteście?
Yy, nawet no mocno, mocno, mocno są przygotowane.
No, także powinny sobie poradzić.
Zobaczymy jutro.
Z, jutr z, z jutrzejszym wiatrem powinny przylecieć bez problemu.
Jutro zobacz. Dobra, okej. No, dobry lot.
W dobrym tempie.
No i żeśmy zakończyli koszowanie gołębi na lot finałowy z miejscowości Wittstock Dosse. Yy, planowana godzina wypuszczenia jutro ósma zero zero, czternasty wrzesień. Także tu jest cała ekipa. Dziękuję kolegom za pomoc w koszowaniu gołębi. Żeśmy zakoszowali sto pięćdziesiąt cztery gołębie podstawowe i osiem gołębi nieaktywnych. Także do jutra, dobry lot.
Dobry lot.
Tu jeszcze żeśmy założyli blomby. Nie wiem, czy tu widać już teraz.
Czekaj, ja moją komórkę wyjmę.
Pod, podświetl. Dobra, tu jest dwadzieścia dwa zero dwadzieścia zero jeden zero jeden zero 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 osiem pięć dwa W E.
W E, W E, W. Tak.
Dobra, z drugiej strony.
Jest tak samo W E dwadzieścia dwa, dwadzieścia, sto jeden, łamane.
dwadzieścia dwa zero dwadzieścia sto jeden łamane przez zero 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 osiem pięć jeden, tak?
Tak, zgadza się.
Zgadza się. Dobra. Komisja. Dobra. Międzynarodowy Wspólny Gołębnik Kaszuby. czternastego wrzesień dwa tysiące dwudziestego. Dzisiaj odbywa się lot finałowy. Gołębie zostały wypuszczone o godzinie ósmej zero zero z miejscowości Wittstock Dosse. Dokładna odległość do gołębnika trzysta siedemdziesiąt trzy kilometry. W tej chwili jest po godzinie jedenastej. W Niemczech jest bezwietrznie praktycznie. Tutaj jest lekki wiatr z kierunku zachodniego. Tam jest południowo-wschodni do granicy. Także gołębie, myślę, gdzieś tak około pięciu godzin powinni lecieć. Jest godzina dwunasta. Gołębie są już w powietrzu cztery godziny. Jak widać, gości trochę przybyło. Jeszcze dojadą na pewno.
Tak samo mówił do mnie, że nie
Zobacz, to klapa jak ma zwinkę. Nie, może lepiej.
Zegary, one gołębiami on nie, on tylko
I właśnie przyleciała pierwsza grupa. Ile leciały? Ale są! Zobacz, na skrzydła padają.
Ale jakie wymęczone.
Mm. Z jakiego, z jakiej strony nadleciały? Mm. Tutaj nas zaskoczyły gołębie. Ale pięknie przyszły. I ląduje kolejny gołąb. A, zobacz, zobacz. Zakwasy.
Ale się...
Ten chyba nie był za kominem puszczony.
Pierwszy moment myślałem, że nie miał nogów, ale nie, nie, on się opierał.
Wchodzi, jeden jest przybłąkany.
Tu od wybrzeża, zobacz, za.
I kolejny gołąb ląduje.
Jeszcze ręcznik ma pod pachą, bo się kąpać. Zobacz. Idzie w dół. Ciekawe, ciekawy jaki to to jest. No może to wiesz, tak, może takie no troszkę i pomylić, wiesz? Żeby nie będzie inaczej. To jest stalowa samiczka, zobacz, to wczoraj tylko gdzieś ładny.
<laughs> Przyjdzie jeszcze grupa, wiecie?
Samiczka, wczoraj była królowa, takie dwa stan stalowy.
Grupa jeszcze przyjdzie, ja myślę.
Zdjęcie stan stalowy.
Z kierunku
No i zobacz, zobaczę, czy ona ma takie blyśniki, o. Zobaczymy na blisko.
I kolejny gołąb z bardzo wysokiego pułapu. Drugi jest, no i trzeci jest tutaj, jak widać, ale nietypowy. Myszołów bodajże. O, ale są wysoko. Ja widzę, widzę.
Ale teraz pojedynczo przychodzą.
No i zniżają pułap. Ten jaszcząb podleciał.
Stoi teraz tak neutralnie, nie przeszkadza.
No, no właśnie tu jest dobre miejsce, nie? Kolejne są, zobaczcie! Są kolejne z kierunku idą! Gdzie? Następne. Z cztery, piąty tam lata. Pięknie. I kolejny gołąb, tym razem chyba pierwszy z takich bardziej kolorowych gołębi. Jest gołębia około czternastej jest godzina. osiemnasta dziesięć bodajże. Teraz przyszły dwa gołębie naraz praktycznie. O, pierwszy taki płowy, barwy płowej gołąb, a drugi jest nakrapiany. Jeden z ostatnich gołębi tutaj ląduje pewnie dzisiaj. Brakuje jeszcze dwadzieścia gołębi do zakończenia konkursu. Tu widać już ostatnia ekipa.
Hodowcy czekają jeszcze wiernie. Do końca konkursu.
Myślę, że konkurs się jutro zakończy, czyli wróci pięćdziesiąt procent gołębi. No zaraz zobaczymy, czyj to gołąb tutaj jeszcze się postarał na koniec.
To był gołąb Jerzego Tarasiuka z drużyny rezerwowej. Tutaj klasyfikacja drużynowa, tu mam zaznaczone z boku uczestników, którzy mają największe szanse na zdobycie tytułu mistrza M W G Kaszuby dwa tysiące dwadzieścia. W tej chwili jest to Andrzej Woźnica, Marek i Kacper Kiedrowicz i team T M E. Pozostali mają przynajmniej po jednym gołębiu, no ale to się cały czas może zmienić. dziewiętnasta jeden, dwa gołębie lądują. No chyba stąd obydwa. No Marek tutaj jeszcze kibicuje, bo ma szansę w trójce być w tradycyjnym mistrzostwie. Dopiero jutro wyjeżdża do pracy z powrotem do, do domu.
Jeszcze czekam.
Gdzie ty mieszkasz? W jakiej miejscowości?
Yy, Elsdorf.
Przy holenderskiej granicy, nie?
Koło nie, no, no czterdzieści kilometrów, trzydzieści od granicy.
Mhm. Zaraz zobaczymy, czy to gołębie, ale dwa naraz, znaczy, że te gołębie jeszcze się trzymają z tego, co widać, nie? pięćdziesiąty dziewiąty Team Witusiński, Rzeszutek, dziewiąta zero dwa, dziewiętnasta zero dwa i Andrzej Labuda zero siedemdziesiąt osiem, również dziewiętnasta zero dwa. No i kolejny gołąb. No są naprawdę bardzo blisko chyba te gołębie, bo już słońce praktycznie zaszło, a następny gołąb ląduje. Kolejny. Super, nie? Gołąb Krzysztofa Rosinka. dziewiętnasta zero trzy.
Drugi. Nie.
Nie.
Ten nie, ten, ten leciał chyba
No i przyszedł gołąb z kierunku, który Grisza jest? Godzina, która?
dziewiętnasta.
Ale drugi to jest gołąb? Jest, ale gołąb jest.
Nie, ten drugi chyba nie. Gołąb jest.
Jest.
dziewiętnasta dziewiętnaście.
Trzymaj ciemno.
dziewiętnasta dziewiętnaście, no sam jestem ciekaw, czyj to gołąb jest. Nocne przyloty praktycznie rejestrujemy.
Patrz, nie trafił w klapę. Na siatce.
Nawet nie trafił we wlot. I to jest gołąb Christiana Sachse z Niemiec, dziewiętnasta dwadzieścia. No i jest pierwszy gołąb, udało się go zarejestrować. Jest około godziny siódmej. Barwy płowej.
Drugi dzień lotu M W G Kaszuby dwa tysiące dwadzieścia. Widać, udało mu się dobrze przynocować. To jest gołąb z drużyny Mateusz Wałęsa, drużyna rezerwowa. Widać, słońce wstaje, siódma trzydzieści. No jest kolejny gołąb, ósma pięćdziesiąt dwa bodajże, niebieski. Z kolegą Markiem
No, pozdrawiam.
obserwujemy przylot. Konkurs jeszcze trwa. Gołąb przyszedł z kierunku. I to był gołąb Radka Małolepszego. Zresztą drugi już dzisiaj. siedemdziesiąt siedem gołębi do konkursu, czyli brakuje jeszcze dwanaście gołębi, żeby zakończyć konkurs. Jest ten gołąb Radka, już zarejestrowany. Jak widać, jeszcze takie wymoczone te gołębie. No i kolejny gołąb, siedemdziesiąty pierwszy bodajże, tak Marek?
siedemdziesiąty pierwszy.
siedemdziesiąty pierwszy. Marek tutaj już ma jechać do domu, <laughs> ma tysiąc kilometrów masz?
Nakrapiany. tysiąc pięćdziesiąt, no.
Drogą ile? Drogą tysiąc pięćdziesiąt?
No.
No ciemny, zaraz sprawdzimy, czyj to gołąb. Jak się okazuje, to przyszedł gołąb nieaktywny, prawdopodobnie z innego lotu doszedł. A, nieaktywny nawet, tak?
Nieaktywny. Paweł Miśkiewicz.
Nieaktywny, czyli z tego lotu, a nieaktywny Pawła Miśkiewicza. Tutaj na bieżąco liczę klasyfikację drużynową, mogę tutaj pokazać, bo tutaj już się też zmieniło. Pierwszy w tej chwili jest Team T M L. Drugie miejsce Marek i Kacper Kiedrowicz, który tutaj siedzi koło mnie. Trzecie Andrzej Bińczyk. Czwarte Andrzej Woźnica. Piąte miejsce Leszek Rogało, bo też mu tutaj właśnie gołąb dobił niedawno. I szóste miejsce Łukasz Rapel. Także siedem gołębi jeszcze. siedemdziesiąt jest, nie?
siedemdziesiąt.
Czyli siedem gołębi jeszcze do końca konkursu.
Widać po finale, jak gołębie wyglądają. Widać, przygaszone trochę są. Jedna strona gołębnika, druga strona. No chodź, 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 chodź. Wszyscy pozdrawia-, pozdrawiamy M W G Kaszuby dwa tysiące dwadzieścia.
Pozdrawiamy M W G Kaszuby!
Rączki w górę!
Kaszuby górą! U nas jest